Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale. Tym razem teścik portera. Ktoś prosił, żeby zrobić test portera. Miało być porównanie. Kupiłem do tego Guinnessa również, ale Guinness to nie jest porter. Zacznijmy od tego, bo to jest piwo ciemne górnej fermentacji. Natomiast <clears throat> jeżeli chodzi o żywca, to najpierw trzeba powiedzieć, czym jest porter, bo porter to jest piwo trzech stylów: Ale Pale, Mild i Brown. No i ogólnie jest to piwo najczęściej angielskie, znane w Anglii. Więc teoretycznie Guinness mógłby być, ale tak nie jest. Jeżeli chodzi o <clears throat> tego żywca, to cena około tam siedmiu złotych, jakoś sześciu, sześć pięćdziesiąt, różnie. cztery pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt. No, ceny są bardzo rozstrzelone, w zależności gdzie kupujecie. Taka uśredniona cena to pięć pięćdziesiąt gdzieś mógłbym powiedzieć. Ten jest produkowany w Cieszynie. Ciemny, mocny zapach. Mocny, treściwe piwo, można by rzec. Dobra, co, otwieramy. Najlepsza temperatura podawania dziewięć jedenaście stopni. W zapachu mocno kawowy. W smaku gorzki, lekko kwaskowy. Niestety nie mój klimat piw, ale zalejmy go. Jak widzicie, kawa praktycznie. Strasznie ciemny, piana okrutnie ciemna. Ale w smaku dla wybrednych może będzie odpowiedni. Jeżeli lubicie gorzkie piwa, jeżeli lubicie mieszanki właśnie z nutami kawowo-karmelowymi, no to to jest <clears throat> piwo dla Was. I taka ciekawostka. Recepturę piwa Żywiec Porter wymyślił w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku Juliusz Wagner, który był naczelnym piwowarem arcyksiążęcego browaru w Żywcu. I tyle. I od tamtego roku właściwie było, jest produkowane aż do teraz, więc y, jedyna zmiana to jest y, przeniesienie browaru do Cieszyna. To jest jedyny, jedyna zmiana przez sto czterdzieści lat.
Więc jeżeli chcecie takie piwko, no ja je ogólnie polecam, jest całkiem ciekawe. Są też różne fajne mieszanki, na przykład bierzecie setkę, zalewacie tym i pijecie, albo mieszacie pół litra z porterkiem, trzepie niesamowicie. Więc trzymajcie się, na razie.